Witaj w kursie TypeScript dla testerów – Ekspresowe podstawy. Opowiem Ci tutaj w dużym skrócie o najważniejszych elementach tego języka. Link do darmowych materiałów do tej lekcji wraz ze specjalnie przygotowanym repozytorium znajdziesz pod tym nagraniem i na naszej stronie jak testować kropka p l. A jeśli chcesz dokładniej poznać ten język programowania, to rzuć proszę okiem na nasz kurs JavaScript oraz TypeScript dla testera. Tam dokładniej i z dużą dawką praktyki omawiamy te języki. Cały kod do tej lekcji znajdziesz w naszym darmowym repozytorium w katalogu Theory siedem myślnik Modules and Ecosystem w module jeden myślnik import export. I w tej lekcji opowiem Ci o imporcie oraz eksporcie modułów w TypeScriptie. Moduły pozwalają dzielić nasze skrypty na mniejsze części. Dzięki temu możemy łatwiej zarządzać naszym projektem, a różne fragmenty kodu możemy wielokrotnie używać. A jak wykorzystywać kod z różnych modułów? Tutaj z pomocą przychodzą nam konstrukcje import oraz export. I tutaj od razu przejdźmy do przykładu. Mam tutaj zaimportowane jakieś dwie funkcje z takiego modułu, a następnie poniżej później je wykorzystuję. I mam tutaj taki najprostszy przykład importowania funkcji z modułu. Mianowicie wykorzystuję słówko kluczowe import, następnie nawiasy klamrowe. Tutaj mamy jakieś dwie funkcje, jeszcze za sekundę o nich opowiem więcej. Następnie from i ścieżka do modułu, z którego importuję te dwie funkcje. I tak w najprostszej postaci może prezentować się import. Natomiast, żeby móc zaimportować czy to funkcje, moduły, czy zmienne, musimy je odpowiednio przygotować w danym module. Zatem przejdźmy sobie teraz do tego pliku, albo naciskając Ctrl i lewy przycisk myszy na tą ścieżkę, albo możemy przejść do katalogu helpers i tu jest taki moduł jak mathutils T S. Jak sobie otworzysz ten plik, to znajdziesz tutaj dwie funkcje, funkcję dodawania i funkcję mnożenia. Praktycznie niczym nie różnią się od funkcji, które wcześniej poznałeś, jednak znajduje się tutaj też słówko kluczowe export, które powoduje, że te dwie funkcje są możliwe do zaimportowania w innym module. Dlatego w poprzednim module, czyli w import-export, byłem w stanie wykonać ten import na tych dwóch funkcjach. Czyli w tym module importuję sobie, a następnie w tym module mogę je normalnie wykorzystać. Czyli wykorzystuję tutaj funkcję dodawania, która znajduje się w tym miejscu, a poniżej wykorzystuję funkcję mnożenia, która znajduje się w tym miejscu. Jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby importować i eksportować zmienne. Tutaj mam poniżej taki przykład. Czyli najpierw przejdźmy sobie do pliku helpers user i w tym pliku mam tutaj jedną zmienną typu string, która zawiera jakiś tekst i ona również ma tutaj słówko kluczowe export i dzięki temu w innym module mogę ją normalnie zaimportować, a następnie mogę jej użyć.
I tak w dużym uproszczeniu wygląda importowanie i eksportowanie, czyli zarządzanie funkcjami zmiennymi pomiędzy modułami. A cały ten materiał wraz z pełnym darmowym repozytorium znajdziesz w linku pod nagraniem i na naszej stronie jak testować kropka p l. Tutaj mega zachęcam Cię do wykorzystania tego kodu, który dla Ciebie przygotowałem, żeby eksperymentować i testować różne podejścia z importowaniem i eksportowaniem. A jeśli chcesz dokładnie poznać tematy związane z TypeScriptem, to koniecznie rzuć okiem na nasz program JavaScript oraz TypeScript dla testerów. Tam dokładnie omawiamy tematy związane z tymi językami. A jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowości, a w komentarzu daj mi znać, czy wcześniej spotkałeś się z importowaniem i eksportowaniem. A tymczasem dzięki wielkie za uwagę i zobaczymy się niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!